Siemanko, kilka dni temu na moim YouTubie i na TikToku zadałem pytanie do grupy instalatorów, która mnie obserwuje, czy instalują i czy ewentualnie jak instalują, to czy podbijają też karty gwarancyjne na sprzęty, których nie dostarczyli, a które klient kupił sobie sam we własnym zakresie gdzieś tam na Allegro. Generalnie praktycznie wszyscy odpowiedzieli jednoznacznie, że e, albo nie instalują tych urządzeń, albo jak instalują, to na pewno ich nie podbijają. No jakby dla nas instalatorów temat jest prosty, my wiemy, dlaczego tego nie podbijamy. Zresztą tam było wytłumaczone, dlaczego nie, ale generalnie rozpętała się burza, burzę rozpętali klienci końcowi, którzy być może nie wiedzą, jak działa tutaj mm, no gwarancja po prostu na te urządzenia. Były podawane przykłady y, płyty indukcyjnej, że przecież elektryk przychodzi, podbija kartę gwarancyjną i nie ma problemu. W przypadku płyty indukcyjnej podpis, pieczątka elektryka jest potrzebna po to, żeby producent wiedział, że została ona podłączona w sposób prawidłowy. W przypadku klimatyzacji działa to troszeczkę inaczej. I mamy sobie taką kartę gwarancyjną, w tym przypadku jest to A U X, miałem pod ręką, więc pokazuję na przykładzie A U X-a, natomiast praktycznie u każdego producenta wygląda to bardzo podobnie. I punkt pierwszy w takiej karcie gwarancyjnej mówi, że karta gwarancyjna powinna być podpisana i opieczętowana przez autoryzowanego instalatora. Punkt drugi mówi, że warunkiem obowiązywania gwarancji jest montaż i instalacja urządzenia przez autoryzowanego instalatora oraz wykonywanie co najmniej dwóch przeglądów w roku od tego przeglądu, bla, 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 bla. Następny punkt, i ten nas najbardziej interesuje, to jest punkt jeden dwa, który mówi o wykonywaniu obowiązków gwaranta polega na dokonywaniu napraw gwarancyjnych urządzenia. Bezpłatna dostawa części i robocizna w okresie gwarancji przez autoryzowanego instalatora, który dokonał montażu i uruchomienia urządzenia lub który wykonuje ok-, przegląd, przeglądy okresowe urządzeń. Decydująca jest zawsze data ostatniego wpisu do karty gwarancyjnej. Co wynika z tego zapisu? A z tego zapisu wynikają dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to jest to, że jeżeli ja taką kartę gwarancyjną podbiję, staję się gwarantem tego urządzenia. I w momencie, kiedy ja sam osobiście dostarczam sprzęt, który mam od autoryzowanego dys-, dystrybutora czy producenta bezpośrednio, to nie ma najmniejszego problemu, bo ja mam dostęp do części serwisowych bezpośrednio od nich, bo to był sprzęt dostarczony przez nich. I teraz coś się zadzieje, ja mówię, słuchajcie, potrzebuję to, to, to i to. I oni mi te części wysyłają, ja przyjeżdżam do klienta, wymieniam, nie ma najmniejszego problemu. Natomiast jeżeli jest to sprzęt kupiony na Allegro, my nie znamy pochodzenia tego sprzętu i gdyby coś się zadziało z tym sprzętem, to może się okazać, że to jest sprzęt nie z polskiej dystrybucji i nie obowiązuje go gwarancja w Polsce, czytaj, nie dostaniemy części zamiennych do tego urządzenia. Podsumowując, kupując sprzęt na Allegro, możesz to zrobić, zaoszczędzisz sto pięćdziesiąt dwieście złotych, ale nie masz gwarancji. I teraz takie pytanie pomocnicze. Chcesz kupić telewizor, idziesz do jednego marketu, w jednym markecie jest za dwa tysiące, w drugim ten sam telewizor za tysiąc osiemset, ale jest plakietka, towar, nie wiem, po zwrocie czy powystawowy brak gwarancji. Który telewizor wybierasz?